Tego nagrania. Siemano, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj pomówimy sobie o Void Ghidorze. Jest to inkarnacja króla Ghidorah, która pojawiła się w filmie anime Godzilla The Planet Eater. Jest to kosmiczny byt, który potrafi zakrzywiać rzeczywistość. Przypomina on smoka z trzema długimi szyjami oraz głowami, na których podobnie jak u Serum jest kilka par oczu. Sam Ghidorah niegdyś zniszczył planetę Exif. Jej mieszkańcy jednak uznali to z jego strony za łaskę. I podróżując po świecie znaleźli wiele inteligentnych ras, na których planetę sprowadzili Ghidoraha. Kiedy podczas walki z Godzillą Earth na Ziemi zostało zniszczone Godzilla City, Sojusz Ziemski znacznie upadł. Mephis, czyli jeden z Exifów, wykorzystał to, aby sprowadzić na Ziemię Ghidory. Wraz ze zwolennikami odprawił rytuał przywołania go na Ziemię, no i wkrótce stwór przybył na planetę, zabijając przy tym zwolenników Mephisa. Godzilla, widząc to, zaatakował go atomowym oddechem, jednak ten zmienił jego kierunek, osłaniając się przed tym. Sam Ghidorah okazał się być tutaj w astralnej formie i przez to Godzilla nie mógł mu nic zrobić. Ghidorah jednak nie zwlekał z wykorzystaniem tego i zaczął go gryźć, wysysając jego energię. Okazało się jednak, że jest to jedynie abominacja Ghidoraha, który jest gdzieś poza ziemią i steruje nim ktoś z zewnątrz. Takim się okazał być Mephis, który zastąpił swoje oko amuletem. Męczył Haruo psychicznie. Ostatecznie jednak z pomocą Mothry uda się wybawić go spod iluzji Mephisa, przez co Haruo zniszczył amulet w jego oku. Tym samym Ghidorah znowu stał się materialny i w efekcie został pokonany przez Godzillę, a trzy portale grawitacyjne, przez które przedostał się na Ziemi, zamknęły się wraz z nim. Mephis przed śmiercią wyjawił Haruo, że Ghidorah wciąż będzie na nim czuwał, póki będzie żył. Wkrótce rzeczywiście Mephis już po śmierci skontaktował się z Haruo i powiedział mu, że wkrótce Ghidorah będzie mógł jeszcze raz przybyć na planetę. Haruo jednak wziął droidy ocałego sępa wraz ze zwłokami Yuko, sprowokował Godzillę do ataku na niego, aby Ghidorah nie mógł więcej pojawić się na Ziemi. To była historia Void Ghidoraha. Już kiedyś robiłem historię o królu Ghidorze z Monsterverse, więc napiszcie mi, czy mam zrobić jeszcze o Ghidorze z filmów Toho, czy z jakimś zupełnie innym kaiju, jak tak to jaki. No, więc trzymajcie się i elo.